www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 24 kwietnia na porannej analizie technicznej. Szybkie ogłoszonko, zapraszam na kurs CAT Pro, kurs analizy plus wszystkiego. Kurs się rozpoczął, jesteśmy w trakcie. Po spotkaniach można każde spotkanie obejrzeć do tyłu, więc wszystko jest zapisywane. Całość plus 40 spotkań, cała metodologia, część zarządzania, czyli wszystkie strategie, którymi ja osobiście gram, dywersyfikacja, otwieranie pozycji, zamykanie, zabezpieczanie, żeby mieć po prostu spokojną głowę. Część future, część praktyczna plus grupa KS, tutaj prezentację można sobie obejrzeć, live'y na żywo o 20, poranne odprawy i inne rzeczy. Przechodzimy sobie do wykresu, słuchajcie, BTC. Zanim zaczniemy, to chciałbym poinformować, że analiza techniczna nie służy mi do wróżkowania, nie służy mi do przepowiadania przyszłości, służy mi do podejmowania decyzji, do wyciągania informacji i do wykorzystywania w moich strategiach, którymi gram na giełdzie. Dobra, lecimy sobie. Słuchajcie, pierwsza rzecz od początku, żeby przeanalizować cały ten ruch. Pierwsza rzecz, dostaliśmy spadek, dostaliśmy dużą korektę do tego spadku, dostaliśmy kolejny spadek. I teraz tak, słuchajcie, jak sobie to przeanalizujemy tutaj falowo, to zobaczcie, że ta pierwsza korekta, którą tu zrobiliśmy, potem zaczęła się cały czas powtarzać, ok? Ona się tu powtarzała raz, dwa, trzy i tu się powtórzyła czwarty raz. Czyli 4 razy nam się tutaj ta korekta powtórzyła. I teraz, jeżeli sobie weźmiemy strzałeczki, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 fal. Tutaj były wewnętrzne fale mniejsze niż korekty 1 do 1, więc jakby nie biorę ich pod uwagę. Natomiast wszystkie korekty, które tu były w trendzie, były równe. Ok? Czyli mamy 9-falowy ruch w dół. I to, co zrobił wczoraj Bitcoin, jest prowzrostowe. Czyli zrobił tutaj, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Takie piątki w górę zawsze zwiastują coś więcej, prawda? Czyli jak zobaczycie pięciofalowy ruch w górę na jakimś tam mniejszym interwale, bo no tutaj akurat na piętnastkach, na godzinówkach też go widać, ale żeby było czytelniej, to wam pokazuję na piętnastkach, no to możemy się spodziewać ABC. I ja też o tym wczoraj mówiłem na porannej odprawie, na live o 20, że to jest wzrostowe, tak? Czyli jeżeli zrobimy tą korektę, to wybicie tego szczytu, no to jest takie jakby pewniaczek, ok? No i też ten szczyt wybiliśmy. Natomiast, słuchajcie, patrząc teraz na ten wykres, ok, No to mamy do powtórzenia tą korektę. Czyli tą korektę, ta duża korekta, ona się tutaj powinna powtórzyć, czyli powinniśmy zajść w te okolice, czyli 28 tysięcy, no w tym żółtym polu do 28 862. I teraz tak, mówiłem też, że jeżeli tutaj gdzieś tam strefa popytowa była, puścimy, no to raczej na 100% będziemy przebijać ten dołek tutaj, prawda? I teraz tak, żeśmy tu zrobili takie podwójne dno, no lekko nadbiliśmy, ale to jest jeszcze w granicach jakiegoś tam podwójnego dnia, z tym ostatnim impulsem, który tutaj mieliśmy wzrostowym, znaczy no wzrostowym, bo tutaj mieliśmy korektę po spadku i w górę. Nie jest to dla mnie do końca czytelne, czyli się tu przyznaję, nie jest to dla mnie do końca czytelne. O ile ten ruch jest dla mnie czytelny, o ile to zatrzymanie nie jest dla mnie do końca czytelne. I teraz tak, słuchajcie, czego ja tu oczekuję na Bitcoinie tak krótkoterminowo, ok? Oczekuję dojścia tutaj do tej strefy, prawda? Czyli, że ta piątka, która się tu zbudowała i ta korekta ABC, która tu trwała i którą gdzieś tam już wybiliśmy szczyt, oczekuję, że tutaj ten ruch się zbuduje przynajmniej do 28 tysięcy. Aczkolwiek nie chciałbym tego, podkreślam, nie chciałbym tego, ponieważ wolałbym, żebyśmy od razu zaliczyli tą strefę zieloną. Okay. Dlaczego od razu tą strefę zieloną? Ano dlatego, że wtedy byłby ładny paraboliczny ruch. Ok. Tu moglibyśmy jeszcze jakąś małą korektę zrobić. A po parabolicznych ruchach, no już Wam pokazywałem wiele razy, zawsze potem się kończy to w taki sposób, prawda? I tutaj też mamy, słuchajcie, no tą mocną strefę 25 300, ona jest do 24 100. To jest mocna strefa, więc mimo wszystko wolałbym spadki. Natomiast w sytuacji, kiedy się tutaj zbudujemy w to miejsce, ok, i nie zaczniemy stąd nagle spadać, robi się nieciekawie, czyli może być wzrostowo. No, wiem, nieciekawie, bo wzrostowo, no co on gada, prawda? No niestety, może być nieciekawie, bo wzrostowo, natomiast, no, tak jak mówię, ideą handlu na giełdzie jest kupić tanio, a sprzedać drożej, prawda? Więc jakby tutaj chciwość po prostu podpowiada, że tutaj lepiej byłoby tutaj spaść, prawda? Więc tutaj jakby wzrosty mnie nie cieszą w tym przypadku. Cieszą mnie bardziej tutaj spadki. No i tak, jeżeli, słuchajcie, <clears throat> dojdziemy sobie tutaj, no to jakby ten ruch paraboliczny trochę, no, będzie za bardzo niesymetryczny, że tak powiem. I jest możliwość, że kurde stąd ruszymy, prawda? I to niezbyt dobra wiadomość, że moglibyśmy stąd ruszyć. Ale na samym początku ważna ta strefa, czyli to powtórzenie korekty i stąd powinniśmy zacząć spadać. Jeżeli tego nie zrobimy, i teraz uwaga, to jest informacja dla nas. Jeżeli tego nie zrobimy, czyli nie będziemy stąd spadać, no to rynek da nam prostą informację. Cholera wzrostowo. Cholera jest wzrostowo, prawda? Niezbyt dobra informacja, czyli cholera jasna jest wzrostowo.
Więc ja bym tego nie chciał. Wolałbym nawet, żebyśmy po przebiciu tego wierzchołka zaczęli tam po prostu spadać. No bo dlaczego? Już Wam mówię dlaczego. Bo na altach, <clears throat> słuchajcie, na kilku altach, które obserwujemy, robią się fajne miejscówki pod zajęcie pozycji. I teraz tak, mamy Fluxa z fajną miejscóweczką pod zajęcie pozycji na 489. Mamy Runę z fajną miejscóweczką pod zajęcie na 1128. Mamy AD z fajną miejscóweczką pod zaliczenie, no w tym przypadku to jest 3503, 3387, ok. Mamy, nie wiem, RDNT pod zaliczenie 3439. Tu jest <laughs> akurat tu jest układ Leonarda. Więc te spadki, słuchajcie, no byłyby na rękę, prawda? Bo wtedy możliwość byłaby fajnego w strategii. Oczywiście mówię tutaj o strategii, ja tutaj wykorzystuję strategie moje autorskie. Byłaby to fajny moment na dobudowanie się, czy też zajęcie nowych pozycji w strategii, mówię oczywiście, czyli pod HPki, którym tam strategią się poruszam. Więc tutaj, słuchajcie, najlepszym dla mnie, najlepszym prezentem byłyby spadki. Okay. Wzrosty niestety niezbyt, okay. Wzrosty niestety niezbyt, więc ja osobiście kibicuję spadkom. Natomiast jeżeli dostanę tu informację, słuchajcie, że tu nie ma żadnej reakcji z tej korekty powtórzonej, prawda? No to informacja jest, kurde, budujemy się w górę, niestety. Natomiast dobrze by też było, <clears throat> znaczy dobrze by też to wyglądało, bo tu zobaczcie, mamy trójkę wyciągniętą, jakaś czwórka <clears throat> i piątka, tylko tutaj też jest strefa popytowa, więc też nie wiem, czy ta strefa nas tu nie zatrzyma. W każdym razie, słuchajcie, na chwilę obecną to co ważne, bo tak jak mówię, ten ruch tutaj, to zatrzymanie dla mnie nieczytelne za bardzo, więc to co ważne i ważniejsze, to jeżeli będziemy się dalej budować w górę, ok, no to ta strefa jest tutaj bardzo ważna, czyli to jest 23 375, a tu jest przebicie na 28 897. <clears throat> I tu stąd informacje będą płynąć bardzo ogromne, jeżeli chodzi o Bitcoina. Natomiast mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i zaczniemy tu spadać po prostu. I tu zaczniemy po prostu spadać. Hook, słuchajcie, mówiłem Wam też o hooku. Też to w piątek wykorzystałem, że tak powiem. Tutaj też zapraszam do Twittera, do obserwowania. A więc hook wykorzystany, szybki scalp z tego miejsca na 56%, więc hook ładnie wykorzystany. I dalej jest w strefie popytowej, ok? I dalej jest w strefie popytowej, ale złapał ruch bocznym, czyli ogólnie rzecz biorąc w tym ruchu bocznym, słuchajcie, no ciężko się to gra, ciężko się tutaj robi cokolwiek w ruchu bocznym, no ale jest to strefa popytowa, jakby nie było. Z ciekawych rzeczy to jeszcze C98, słuchajcie, on ma tutaj być może, podkreślam, być może trójkąt. Nigdy nie rysujcie trójkątów, ok?
Na zasadzie, że tu jest trójkąt i ma już iść w górę. Ta fala cały czas, słuchajcie, trwa, więc gdyby ona się tu zatrzymała, to jest to takie wejście swingowe na 2, 3, 2, 9 do rozegrania. I teraz słuchajcie, trójkąty nie gra się tak, jak wam w książkach pokazali na wybiciu, ok? Bo często jest tak, że dostajemy A, dostajemy pierwszą falę B i tu dostajemy trójkowy ruch w górę, po czym robimy ruch w dół, prawda? Czyli ta fala, nie wiem, czy będziecie rozumieć, czyli ta fala to jest fala A, ta fala jest wyciągnięta, ok, B, czyli jest to pierwszy impuls, drugi, trzeci i dopiero dostajemy C, czyli często możecie się spotkać z taką sytuacją, że moneta wybija trójkąt, potem spada pod trójkąt, prawda? Więc to jest po prostu kontynuacja fali kolejnej spadkowej, a to wybicie było tylko kontynuacją fali z tego dołka. Czyli ten impuls, który tutaj trwa, on jeszcze trwa, bo dopóki nie wybije tego dołka, to ten impuls cały czas trwa. Nie wiem, czy to zrozumiecie, ale mniejsza z tym. Dobra, więc słuchajcie, gdyby tutaj C98 zbierał się pod ten trójkąt, pod wybicie tego trójkąta, no to to miejsce 6, 2, 3, 2, 9, tak, to dokładnie byłoby takim dobrym początkiem do wejścia w pozycję, do rozważenia wejścia w pozycję, ale trzeba to zabezpieczyć, bo Bitcoin, trzeba patrzeć na Bitcoina. Bitcoin, jeżeli zaliczy tą strefę, czyli jeżeli na przykład będzie taka sytuacja, że Bitcoin dojdzie tu do strefy, ok, i w tym momencie akurat, słuchajcie, gdzie ten C98? I w tym momencie akurat C98 też zacznie rosnąć, ok, to jeżeli tutaj będzie na Bitcoinie z tej strefy spadek, bo jest to strefa podażowa, no to C98 też będzie zaliczać spadek i nie ma tutaj co siedzieć w takiej monecie. Czyli trzeba po prostu, jeżeli na Bitcoinie będzie tu reakcja spadkowa, trzeba też od razu wychodzić, czy też zabezpieczać na zero, bo zobaczymy, gdzie byłby ten C98, tą pozycję. Okay. Natomiast jeżeli Bitcoin po spadku jakimś małym zacznie się znowu tu budować, no to znowu można się zainteresować tą pozycją pod szybkie zagranie. Nie wiem, czy to zrozumiecie, bo to wymaga dosyć dużo, że tak powiem, wiedzy na temat analizy technicznej, czyli ogólnie budowania się trendów, prawda, budowania się tych struktur falowych, więc jakby to jest dość, no dla osób początkujących na pewno w ogóle nie do ogarnięcia na początek. No ale jak ktoś ma tam trochę wiedzy, no to będzie rozumiał, o czym ja mówię. Więc to, co najważniejsze, słuchajcie, w tym dniu, w tym może nawet tygodniu, to dojście do tej strefy, jeżeli będziemy tam dochodzić i zobaczenie, jaka tam jest reakcja podażowa, czyli zbieramy informacje, nie wróżkujemy, zbieramy informacje.
A po zebraniu informacji podejmujemy kolejne kroki, więc na chwilę obecną nie mogę Wam powiedzieć, co będę robić, bo muszę zebrać tutaj informacje, co tu będzie, prawda? Natomiast jestem pozytywnie nastawiony do rynku, czyli w dłuższym terminie jestem pozytywnie nastawiony do rynku i moim takim fajnym scenariuszem byłoby to, żebyśmy tutaj od razu spadli w to miejsce, prawda? I to by było miejsce bycze i druga rzecz, że też tutaj masę informacji byśmy stąd wyciągnęli. Więc tak naprawdę jesteśmy między młotem, okay, a kowadłem, gdzie tutaj zbieramy informacje o tym, czy będziemy sobie powtarzać tą korektę i robić jeszcze jedną falę spadkową, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czy pięć, prawda? <clears throat> Lub jeżeli tu spadniemy, stąd zbierzemy informację, czy możemy już się budować i czy możemy już otwierać pozycję jakieś tam, czy to swing, czy to long na monetach. Więc jakby sytuacja jasna i klarowna do tego, co zrobi Bitcoin, czyli po prostu odczytanie tych informacji, więc nic trudnego, no ale niestety trzeba trochę też tego obeznania w rynku. W każdym razie dla Was to, co najważniejsze, to obserwowanie tej strefy, jaka to będzie reakcja. Jeżeli spadniemy, będziemy spadać, no to szykowanie się na tą strefę i tak naprawdę na fajne okazje na altcoinach, znaczy na okazję, no trzeba to też jakoś zabezpieczyć i rozegrać strategią, ale jakby nie było, będą to jakieś tam lepsze wejścia niż normalnie na rynku występują, prawda? Więc jakby tutaj warte to jest zainteresowania. Dobra, w środę, słuchajcie, ryneczek tradycyjny, czyli złotówka, dolar i złoto plus akcje, bo tam na akcjach też to fajnie wygląda, więc w środę się spotykamy na rynku tradycyjnym. Wszystkiego dobrego, miłego tygodnia Wam życzę i do usłyszenia na krypto piąteczek, a na rynku tradycyjnym w środę. Trzymajcie się, hej.